Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Przedresetowa Arktyczna Cywilizacja odnaleziona na dnie Oceanu. Materiał 9 grudnia 2020 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. A więc za chwilę zaczniemy. O tak będzie. Legendy i mity wielu ludów europejskich oraz starożytne rosyjskie opowieści i eposy przedchrześcijańskie opowiadają o północnej ojczyźnie ludzi rasy arktycznej. Obecnie coraz więcej ruin starożytnych megalitycznych struktur imigrantów z kontynentu arktycznego jest odkrywanych nie tylko na Półwyspie Kolskim i Karelii, ale także na Uralu i Syberii. Artefakty najbardziej rozwiniętej cywilizacji arktycznej są teraz wchłaniane przez wody Oceanu Antarktycznego. Mówią o tym ezoteryczne źródła i starożytne mity. Coraz więcej współczesnych, niezależnych bogaczy, którzy odkryli w naszej cudzysłów oficjalnej historii wiele cudzysłów niespójności i jawnych fałszerstw, dochodzi do podobnego wniosku. Dlatego masa mitów i legend dotyczących Hyperborei uporczywie mówi nam, że starożytni mieszkańcy tego kontynentu swobodnie poruszali się nie tylko nad powietrznym oceanem planety, ale także byli prawdziwymi władcami kosmosu. Starożytni Grecy, opisując życie Hyperborejczyków, w dużej mierze powiedzieli o nich prawdę. Rzeczywiście mieszkańcy legendarnej północnej krainy, posiadający gigantyczną wiedzę kosmiczną, byli z punktu widzenia starożytnych niemal nieśmiertelni. Znajomość praw wszechświata i doświadczenie wyższej magii pozwoliły im, nawet po globalnym kataklizmie, który spowodował oś Ziemi do centrum Oriony, zachować na dużych szerokościach geograficznych pod gwiazdą polarną oazę życia, która upadła dopiero po wojnie termojądrowej. Starożytni Grecy słusznie nazwali mieszkańców Oriona Hyperborean lub Hyperboreans, czyli tych, którzy żyją za obszarami północnego wiatru Boreas. W rzeczywistości ciepła Hyperborea otoczona ze wszystkich stron regionami, w których temperatury zimowe 70 10 tysięcy lat przed naszą erą często sięgały minus 80 stopni Celsjusza, a nawet minus 100 stopni Celsjusza, na co wskazuje wielometrowa wieczna zmarzlizna Północnej Azji i Ameryki, a także jako całkowite zamarzone mamuty znalezione w skamieniałym lodzie Syberii dezorientują większość klimatologów w Europie i na świecie ze zjawiskami klimatycznymi. Rzeczywiście według nauki klimat Arktyki, pomimo tego, że w Europie, Azji i Ameryce Północnej szalały ostre zimy, a gleba była zamarznięta kilkadziesiąt metrów w głąb. Jeśli wierzyć danym z analizy paleobotanicznej, to kolejne 15-10 tysięcy lat przed naszą erą cytrusy i winogrona na wyspach arktycznych i na północy Szkocji rosły pełną parą. Według oficjalnej nauki dopiero w VIII-VI tysiącleciu przed naszą erą obszar wodny Oceanu Arktycznego zamieniał się w lodowatą pustynię bez życia. Inna rosyjska naukowiec N. Pawluszewa, opierająca się na litosferycznej teorii katastrof ziemskich Wagenera, pisze w swojej książce, co następuje, cudzysłów. Jednym z głównych mankamentów współczesnej myśli historycznej jest pełne przekonanie o postępowym rozwoju ludzkości, czego uczymy w szkołach. Na początku ludzie byli zupełnie dzicy, potem nauczyli się tworzyć wyroby surowego kamienia i kości, uprawiać ziemię, hodować bydło, walczyć. Jeśli jednak przypomnimy sobie klęski żywiołowe tylko z jednej europejskiej części Rosji, to zrozumiemy, że ludzie, którzy w niej żyli, musieli okresowo osuwać się niemal do pozycji wyjściowej z powodu zmian warunków życia. Dlaczego natura tak traktowała swoje dzieci, okrutnie wystawiając ich na takie testy? Ogólnie coś jednak wydarzyło się w przedresetowych czasach starożytnych, co wpłynęło na rozwój, a nawet przetrwanie wszystkich ludzi na Ziemi. Wszystkie starożytne religie świata i legendy większości ludzi wspominają o tej katastrofie, są przekazywane z pokolenia na pokolenie jako cenne informacje, których nie należy utracić. Niestety potomkowie cudzysłów oświeconych wieków nie potraktowali go zbyt uważnie, ale warto było posłuchać. Wszystkie źródła podają jedno: trzęsienie ziemi, pożary, wulkany, czarne chmury, straszne fale, powódź, długi, długi brak światła i szalejące słońce, które zaczęło wschodzić i zachodzić inaczej niż do tej pory.
Przeszłość i straszna katastrofa były niejednokrotnie opisane w wielu legendach i opowieściach. Fakt, że wschód stał się północą, a ziemia wywróciła się do góry nogami, jest opisany w egipskich papirusach, cudzysłów The Magic Papyrus of Harris, cudzysłów The Ipurvera Papyrus i cudzysłów The Hermitage Papyrus. I we wszystkich z nich jest coś, co nas teraz szczególnie interesuje. Dziwne, jeśli nie szalone zachowanie Słońca. Według licznych świadectw starożytnych Słońce zniknęło na chwilę, po czym pojawiło się i zmieniło kierunek swojego ruchu. Zmieniły się też konstelacje polarne. Tak więc kontynenty obracały się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Wtedy okazuje się na pewno, że rejon Oceanu Arktycznego po prostu doczołgał się do miejsca bieguna, a ogromne pola lodowe bieguna północnego pokrywały północ i zachód Eurazji. Jeśli podczas takiego przesunięcia litosfery Eurazja, cudzysłów, weszła pod lód Oceanu Arktycznego, to pod nim znajdowały się również ogromne terytoria, wcześniej zamieszkalne przez ludzi. Oznacza to, że północna Atlantyda została po prostu zakopana pod lodem. Jego cywilizacja jest odpowiednio pogrzebana. Oznacza to, jeśli podążymy za tą teorią, to teraz terytoria arktyczne, nawiasem mówiąc, wcale nie były wyspami. Tam ląd rozciągał się daleko poza obecną krawędzią Oceanu Arktycznego. Wszyscy geolodzy zgodzą się z tym stwierdzeniem. Z cudownym, niemal tropikalnym klimatem zostały skute lodem. Jeśli wszystkie te szacunki są prawidłowe, to pozostałości poprzedniej cywilizacji, jakikolwiek to nazwiesz, naprawdę należy szukać na dnie Oceanu Arktycznego. Tak więc podróże kosmiczne i lotnicze, wykorzystanie alternatywnej taniej energii, kontrola klimatu to tylko niektóre z technologii dostępnych i używanych przez mieszkańców legendarnej cywilizacji arktycznej. Być może nie przypadkiem, pomimo zaprzeczenia od oficjalnym strukturom, w ostatnich latach doszło do prawdziwego polowania na artefakty i technologie tej wysoko rozwiniętej cywilizacji. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.